Myślę, że ten rok był bardzo spokojny. Doszło do trzech kolizji drogowych i doszło też również do jednego wypadku, takiego dosyć nietypowego, bo kierująca jadąc hulajnogą na chodniku wywróciła się i doznała złamań, otwartego złamania nogi. To było takie najpoważniejsze zdarzenie przez ten okres świąteczny. Wykroczeń było porównywalnie mniej ujawnionych, bo około dziewięćdziesięciu, sześćdziesiąt mandatów było nałożonych na kierujących za naruszenia przepisów ruchu drogowego. Dzisiaj z samego rana od godziny czwartej we wtorek zrobiliśmy działania. Stop probierz, trzeźwy poranek i tutaj przebadaliśmy ponad tysiąc kierujących. Nie ujawniliśmy żadnego kierującego po użyciu alkoholu.
Jeśli chodzi o te wykroczenia na drogach, one dotyczyły prędkości. Jak to wyglądało?
Szeroki wachlarz, bo od przekroczenia prędkości poprzez nieustąpienie pierwszeństwa przyjazdu oraz wyprzedzanie na podwójnej ciągłej. Przede wszystkim skupiliśmy się na głównych ciągach komunikacyjnych, na te wykroczenia, które tutaj skutkują dużą ofiarochłonnością i dużą ilością zdarzeń drogowych.
Czyli trzeba przyznać, że ten okres świąteczny faktycznie był spokojny.
Tak, trzeba przyznać, że w powiecie chrzanowskim możemy uznać, że okres tutaj świąt wielkanocnych od piątku do poniedziałku był bardzo spokojny.
Dla was, dla policjantów chyba to ważne, że tych nietrzeźwych, tych zdarzeń, no mam wrażenie, jest coraz mniej.
Myślę, że z roku na rok jest coraz większa świadomość kierowców, żeby jednak nie wsiadać za kółko, czyli za tą kierownicę po użyciu alkoholu. Dlatego też w każdym z komisariatów jest zamontowany alkoholomierz różnego rodzaju, to są urządzenia, gdzie każdy kierujący może sobie podejść i przebadać się, czy może wsiąść do tego samochodu, czy to na drugi dzień, czy, czy po spożywaniu jakiejś tam ilości tego alkoholu, żeby po prostu nie wsiadać za kierownicę po użyciu alkoholu.